Macie free 35. rangę. Mam 30 łapek w górę pod tym filmem. Kupuję Mecha Mortisa z przeceny. Mam nadzieję, że nie dobijecie. Z tej strony NorbiX, a w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jakie moim zdaniem jest najlepsze, ta właśnie jakby najlepsza moc SpongeBoba, jakiej najlepiej używać, która jest najgorsza, którą w ogóle nie grać, żeby tych postaci nie wbijać na 25, bo to wam za długo zajmie, ale jeszcze przed startem tego odcinka zostaw łapkę w górę pod filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem <coughs> tam na dole i w komentarzach napisz, jaki następny content z Brawl Starsa byś chciał zobaczyć, nie wiem, jakiś top model, coś takiego, bo do końca roku lecimy po 1000 subskrybentów. Dobra, zacznijmy chyba od tego, co tygryski lubią najbardziej i po co w sumie tutaj przyszliście, czyli te właśnie SpongeBoba moce. Moim zdaniem zacznijmy od najgorszego. Najgorszym jest ten klarnet. On po prostu dosłownie nic nie robi. No, raz na jakiś czas możecie zniszczyć sobie ścianę i to wszystko. No a po co niszczyć ścianę? Ja rozumiem, jak ktoś ci się chowa, co nie, za tą ścianą, ale no to jednak ci się musi naładować. Jakby to działało jak kiedyś, że były mutacje i to cały czas, na przykład jak miałeś Colta, to cały czas niszczyłeś, no nie? I to było jakby lepsze dużo niż to, że raz na jakiś czas, no a wiadomo, mutacje dosłownie rozwaliły Brawl Starsa, więc o tym nie mówimy. A najlepsze macie 3 sekundy, żeby zgadnąć. 1, 2 i 3. Mam nadzieję, że zgadliście w komentarzach. No i najlepsze tutaj, nie muszę wam przedstawiać, to jest shake wodorostowy. Ja wam zaraz to przedstawię, jakie postacie najlepiej się wbija. Właśnie, widzowie, ja miałem Poco na 25 wbijać. Dobra, widzowie, w następnym sezonie wbijamy 25. Kto chce mi pomóc, pisze swój nick z Brawl Starsa, nie? Mówię, od razu znajdzie się na odcinku, jak będziemy wbijać ostatnie już te 50 pucharków, to nagram to i po prostu będzie mógł, nie wiem, no po prostu coś mówić na tym moim odcinku i znajdzie się na moim odcinku, szukam dwie osoby, no nie? Dobra, do tej taktyki potrzebujecie Kita na 11 mocy. Wasz ziomek bierze Poco na 11 mocy, a trzeci ziomek bierze Berego. Ja wam pokażę te wszystkie trzy postacie. Wchodzimy sobie w starcie z tercetem i gramy. A zanim się załaduje, tak jak mówiłem, zostaw subskrypcję, bo lecimy do końca roku po 1000 subskrybentów. Będzie mi bardzo miło. Dobra, mi się już runda załadowało i już wam pokazuję. Miejmy nadzieję, że, o, widzicie, chyba będzie ze mną robić tą taktykę. Miejmy taką nadzieję, bo miło by mi było. I ta taktyka, no jednak chyba nie będzie. Ta taktyka polega na tym, Że wchodzimy do strefy. Wasz ziomek też powinien wejść, chyba ten Poco ogarnia, co się święci. Tak, on ogarnia, co się święci. I patrzcie, robimy coś takiego. Ja se siedzę w strefie, no ja nie mogę, no weź, naprawdę, o, widzicie? I on mnie leczy i widzicie? Mi się naładował ult, skaczę na tego ziomka, no i oczywiście nie trafiłem, bo musiał się ruszać, no. I widzicie, jak mi się szybko ult ładuje? Kurde, dobra, ała, ała, dobra. I wchodzimy tak do strefy i tak cały czas. Nie wiem, po co Kruk to robi, ale ok. Nie no, w sumie on też może robić. No chodź, Poco, no i patrzcie, skaczę na takiego Poco, zeskakuje i mamy plus 2 power cubesy. I tak w kółko, no tylko oni są już głupi. No chodźcie tu! No ja nie mogę, no chodźcie! No dobra, bijcie się, bijcie się, no wiadomo, bo taktyki ode mnie są jakieś nieważne, no nie? Plus 2 power cubesy. Jeden tam zebrali. Dobra, może nam się to jeszcze uda wygrać, bo jesteśmy top 3. Nie lubię jakby tego starcia z starcetem, no ale dla potrzeby odcinku gramy w to. Bo jeszcze jak ktoś ma 12 power cubesów, to się dostaje 2, no wiecie, o co chodzi. No ogólnie to, no i właśnie dobiera takich ludzi, nie? Głupich, ale no wiadomo, no nie wolno wyzywać. Mamy 15 power cubesów, że se sam tam skoczył, nie? O dobra, i patrzcie, skaczę na takiego Poco, zeskakuje z takiego Poco i mamy 19 power cubesów. Czekam, aż mi się naładuje, no i to raczej jest wygrane na 100%, nie? Będzie łatwo z nimi wygrać, no co ja powiem. Tutaj patrzcie, boom, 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 boom. No i essa. Teraz leci Berry. No właśnie, no i typek wziął Berry'ego, ja nie mogę, chłopie, to powinieneś dostać tego Nobla za to, że jesteś takim mądrym człowiekiem, naprawdę, a sobie porozwalam, no bo czemu by nie? Nudzi nam się, to i tak bym sobie porozwalał. No on też, nie wiem, nie umie robić tej taktyki, bo ma mega słabą moc na nim, więc trochę XD. No dobra, no ja nie mogę tam, ja nie mogę, no ona zepsuje nam to. Ja nie mogę, no ogarnij się, kurde, no ja nie mogę. Mandy, no sama ich tu wzięłaś, to teraz się martw, my tu taktykę robimy. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, patrzcie, i dostajemy jednego Power Cubesa. No Berem jest trochę gorzej, więc mówię, no jeden wasz kolega bierze Poco, jeden Berego, a trzeci tego, Kita, no i tak se gracie, bo na pewno zdążycie jeszcze wbić. Ja bym wbił, no ale nie, raczej ja właśnie nie mam takich dobrych kolegów, no nie, może Wixor, jak już to jedna osoba, no ale wiecie, no na przykład, no sami widzicie, no lepiej nie grać z randomami, no lepiej nie grać. Okej, let's go. No ja nie mogę, kogo oni biorą. Dobra, chociaż dobrał nam boty przeciwko, tak? Ale dlaczego oni wzięli takiego Surge'a na przykład, jakby chodźcie, nie?
Jakby chodźcie tu, no, no ja nie mogę, no pomocy, z kim ja gram, no patrzcie, no widać, ja rozumiem, że jesteś z Ukrainy i jesteś trochę niekumaty, ale no że aż tak, no i teraz bot za niego gra, a jednak nie ma, leciutkie lagi, no, no, no przykro mi, no. Jeszcze ledwo co mi się, ja nie mogę, no nie, no. Przepraszam bardzo, czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę, że mojego ziomka zabiły boty? W sensie mnie też zabiły, ale ja robiłem tą taktykę i właśnie, widzowie, nigdy tego nie róbcie, jak są typy obok, bo po prostu trzeba sobie iść tutaj w jakieś w jakieś głębia mapy. Jak na razie go pokonałbym, bo trochę XD, dobra. Mamy jednego tutaj Power Cubesa, proszę bardzo. Leczymy się, leczymy się, dawaj, Pupson. O kurde, dednę, dednę. Jednak nie, jednak jestem Sigma. Dobra, zaraz ulcik wbijany. No i widzicie, no ogólnie no Poco to teraz też jest jakby no skill. No wiadomo, że ja gram na boty, ale w sensie dobra, Poco nie jest no skill, Poco jest mid skill, dajmy na to, ale no bez hiperki oczywiście, bo z hiperką to jest już no skill. Aha, wygraliśmy, spoko, spoko, spoko. A teraz wam pokażę, co ten głupi klarnet potrafi, okej? Poczekajcie chwilę. Ja jak w to wchodziło, to ja się już napaliłem, że będę miał 25 na Piper, nie? Bo już ją wbiję na 22 przed tą aktualizacją, tak jak wam mówiłem, żeby się tak przeszykować. No i ja ją sobie wbiję na 22. No i wiecie co? No to znaczy Kupson, tak o to mi chodziło. No bo patrzcie, co ja mogę. No i ja tyle mogę, no i już nie mogę, no kurde, no i ileż mogę czekać, no, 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 no. Tak, no zrozumiałe wszystko, tak, tak, oczywiście. No weź już zdedaj, przecież ty dobrze wiesz, że zginiesz, no, brawo. Gratuluję mózgu, no. No i dobra, patrzcie, co ja, no, oj, szkoda, nie naładowało mi się jeszcze. A może teraz, o, może ten Mortis mnie nie zabije. O, o, dobra. No i widzicie, jaka Sigma, no i sami widzicie, no. Supercell znowu jest jakiś, nie wiem. On dał Kitowi, jednemu z największych no-skillów w grze, najlepsze ulepszenie. A takiej Piper, którą jest, no dobra, może nieco ciężko wbić, ale trudniej niż takiego Kita, to dał jakieś... <clears throat> Dobra, a teraz wam robię konkurs na, nie wiem, albo ten sezon w Brawl Starsie 30, żebyście mogli sobie kupić karnet premium plus ten, który ja mam, albo będziecie mogli sobie kupić następny, no nie wiem, który tam będziecie chcieli. A co wystarczy zrobić? Wystarczy zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, wysłać to do 5 osób, będzie sprawdzane, bo mniej niż 5 osób nie może być. I one muszą to zobaczyć. Nie muszą polajkować, ale muszą zobaczyć ten odcinek i dopiero wtedy się liczy.
I musicie jeszcze zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i w komentarzach napisać słowo hashtag, nie wiem, hashtag klopsiki, nie, hashtag Q, nie, czekaj, czekaj. Hashtag pomyjowe klopsiki, tak, musicie napisać hashtag pomyjowe klopsiki, a na 30 łapek w górę pod tym filmem kupuję Mecha Mortisa z przeceny. Mam nadzieję, że nie dobijecie.